Nawrocki chwali PiS i uderza w konkurentów. Są funkcjonariuszami partyjnymi. Karol Nawrocki stwierdził, że jego konkurenci w wyborach są funkcjonariuszami partyjnymi. Pan Rafał Trzaskowski, który ma jednego szefa, on jest obecnie premierem polskiego rządu i ten szef nazywa się Donald Tusk, mówił na spotkaniu z mieszkańcami w Choszcznie. Pochwalił też PiS za to, że zdecydowało się poprzeć jego kandydaturę w wyborach prezydenckich. Karol Nawrocki pochwalił PiS. Karol Nawrocki przypomniał, że nie był i nie jest członkiem partii politycznej, a mimo to partia polityczna Prawo i Sprawiedliwość zdecydowała się poprzeć człowieka, który jest jednym z was, który jest obywatelem R P i którego partią jest Polska, zaznaczył. W jego ocenie to wyraz odwagi i gotowości środowiska politycznego PiS na oddanie losów Polski w ręce obywateli. Zwrócił przy tym uwagę, że jego kontrkandydaci są po prostu funkcjonariuszami partyjnymi. Jako przykład podał wiceprzewodniczącego Platformy Obywatelskiej, prezydenta Warszawy Rafała Trzaskowskiego. Pan Rafał Trzaskowski, który ma jednego szefa, on jest obecnie premierem polskiego rządu i ten szef nazywa się Donald Tusk. Nawrocki, moją partią jest Polska. Nawrocki zadeklarował, że jeżeli wygra wybory na prezydenta, to Polska będzie moim jedynym zobowiązaniem. Dobre życie Polaków to hasło, w którym, co podkreślił, zamyka się cały plan i program jego przyszłego działania. Rozwijając je, wskazał kilka podstawowych filarów: naprawienie chaosu w służbie zdrowia, między innymi poprzez utworzenie Centrum Obsługi Pacjenta, uzdrowienie finansów publicznych, postawienie na wielkie i lokalne inwestycje. Nawrocki zobowiązał się być prezydentem, który będzie bronić interesów Polski na arenie międzynarodowej. Kandydat na prezydenta przypomniał, że jest zwolennikiem silnej Polski w U E, przeciwnikiem ekoterroryzmu. Jest też zwolennikiem wspierania Ukrainy w wojnie z Federacją Rosyjską, ale w polityce, na co zwrócił uwagę, funkcjonuje mechanizm wzajemności.
Nasz polski rolnik ma prawo czuć się bezpiecznie, gdy zalewa go nieuczciwa konkurencja ze wschodu. My możemy być zwolennikami U E, ale też twardymi z nią negocjatorami, mówił Nawrocki. Pytany o to, czy, jeśli zostanie wybrany na prezydenta, pozwoli na stawianie w Polsce pomników Bandery, odpowiedział stanowczo, że nie wyobraża sobie tego, nie dla pomników Bandery w Polsce. Nawrocki w sobotę w ramach kampanii wyborczej odwiedza województwo zachodniopomorskie. Rano spotkał się z rolnikami w Pyrzycach. Był w Choszcznie. W Drawsku Pomorskim spotka się z sołtysami, a w Białogardzie z mieszkańcami.